Cześć siemanko widzowie, ja jestem Ksawery. W dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak zbudować automatyczną farmę trzciny cukrowej. Więc najpierw niszczymy sobie osiem bloków i kolejne osiem bloków i teraz stawiamy w piasek. Obok piasku stawiamy sobie kamień lub obojętnie jaki blok. I na ten kamień stawiamy sobie tłok, może być to zwykły lub lepki tłok. I za tłokami stawiamy sobie obojętnie jaki blok lub półpłytkę. I na ten blok, który postawiliście, stawiamy redstone. I na tłoki stawiamy teraz sobie obserwery. Pamiętajcie, żeby postawić je od tyłu. Teraz niszczymy sobie kilka bloków i stawiamy sobie skrzynkę i lej. I stawiamy lej. I teraz jak zetnie Teraz jak wam zetnie trzcinę, to macie ją w skrzyni. I to byłoby na tyle z tego odcinka. Jeśli wam się spodobał, zostawcie lajka i suba. Siema.